Dzisiaj reprezentacja Brazylii zagra przeciwko Finom. Przed nami mecz dwóch reprezentacji narodowych. Sądzę, że czeka nas ciekawe widowisko.
Mam taką nadzieję. Zawodnicy natchnieni możliwością zagrania w kadrze narodowej powinni dać z siebie wszystko i zapewnić nam niezapomniane emocje.
Gospodarze zagrają dzisiaj nieczysto, wślizgiem. No, na początku meczu widać, że nie jest jeszcze dobrze wprowadzony do gry. Będzie rzut wolny. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. W ostatniej chwili przejęli. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. No, może być groźnie. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Dobre to podanie głową. Szansa na dośrodkowanie. Strzela! Jeśli ktoś będzie robił składankę filmów z kiksami, obawiam się, że ta akcja będzie jednym z faworytów.
Żeby zmarnować taką okazję, trzeba się naprawdę postarać.
Philippe Coutinho. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. Atak Brazylijczyków. Oddaje strzał. Nie ma gola. Rzut rożny. Ależ popis umiejętności. Bramkarz będzie mu wdzięczny. Eremenko. Robi się niebezpiecznie. No i zgranie w pole karne. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. Fernandinho. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Rzut wolny niebezpiecznie blisko bramki. No bez dwóch zdań to kwalifikowało się na żółtą kartkę. Wznowili z rzutu wolnego. No niecelny strzał, widać, że jest załamany. Fernandinho.
Idealnie, tam gdzie miała trafić. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Za moment wznowią wrzutem z autu. Piłka kolejny raz wyszła na aut. Felipe Luis. Luis Gustavo. Spójrzmy, Brazylijczycy, groźna akcja. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. No, za to może być kartka. Czy będą prowadzili? Świetnie, brawa dla bramkarza. Hetemaj. No, zastanawia się, czy nie strzelać. I piłka w rękach bramkarza. Sędzia gwizdkiem przerywa grę słusznie. Był faul, pytanie, jaka będzie decyzja arbitra? Za szybko stracili. Neymar. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Ależ znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Philippe Coutinho. Jonas. Gwizdek sędziego, był faul, no i wszyscy teraz oczekują, jak on zareaguje. Luis Gustavo. Canarinhos przed szansą na zdobycie bramki. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Piękna interwencja. Strata, co zrobi przeciwnik? Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części. Zaczynamy drugą połowę meczu. Brazylijczycy przy piłce. No, z tego miejsca można strzelać. Całkowicie zmarnowana sytuacja.
Za takie strzały powinno się karać.
Dobra pozycja do oddania strzału. To może dać... Jest, jest gol, tak! Fantastycznie się zachowali! Remis jest już historią. No, do drugiej połowy przyszło nam poczekać, żeby zobaczyć bramkę w tym meczu. No, grać będą teraz w innym składzie. Szykują się zmiany.
Rezerw.
Mamy interwencję arbitra, zobaczymy, czy sięgnie po kartkę. Sędzia pokazuje czerwoną kartkę, no i znaleźli się teraz w niesłychanie trudnym położeniu.
To właściwie przekreśla ich szanse na dobry wynik w tym spotkaniu.
Słabe przyjęcie i natychmiastowa strata. Blisko pole karne. Dobra okazja! Nie ma gola. Rzut rożny. Wybijają teraz do przodu. Eremenko. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
No, może być groźnie. Świetnie interweniuje. Mamy rzut rożny. Fernandinho! piętnaście minut drugiej połowy już za nami. Jak wynika ze statystyk, więcej strzałów oddali zawodnicy drużyny, która tutaj przegrywa.
Istotnie, ich rywale strzelali rzadziej, ale celniej. Są skuteczniejsi, lepiej wykorzystują swoje sytuacje. Drużyna przegrywająca powinna brać z nich przykład.
Już blisko pola karnego. Mógł lepiej dośrodkować, a tak obrońca pierwszy dochodzi do piłki. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Philippe Coutinho! Jest! Bramka ważna, bo dająca wyrównanie. Liczebna przewaga to nie wszystko. Osłabiona drużyna wciąż jest niebezpieczna i przeciwnik musi się z nią liczyć.
Ta bramka otwiera nowy rozdział w tym meczu. Czekamy z niecierpliwością na zakończenie.
I mamy wyrównanie w tym meczu jeden jeden. Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut. Sparw. No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
To mogło być groźne, gdyby nie ten przechwyt. Willian. Atak Brazylijczyków. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Jeremienko. Wspaniale przechwycił.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Spójrzmy, dośrodkowanie. Philippe Coutinho! Daleko wybijają. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? No, już blisko pole karne. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Nie wyszła mu ta centra, skuteczna interwencja obrony. Po tym faulu rzut wolny, niewiele już do końca. Fernandinho. Nie mogą Brazylijczycy pogodzić się z remisem w tym spotkaniu. W szaleńczym ataku w ostatnich minutach ruszają teraz na bramkę rywala. Eremenko. dziewięćdziesiąt minut meczu poza nami. Wciąż remis. Atak Brazylijczyków. Oddaje strzał. Nie. Zawodnicy obu drużyn wysłuchali uwag trenerów i powoli zmęczeni podnoszą się z murawy. Zaczynamy dogrywkę. Pukki. Blisko pole karne, może strzelać. Stracił piłkę, równowagę, ale nie przewrócił się.
Może być groźnie. Niedokładne dogranie i piłka w posiadaniu obrony. Będzie strzelał? Aj, piłka podskoczyła mu w ostatniej chwili.
Tak, a już składał się do strzału.
Willian. Spójrzmy, Brazylijczycy, groźna akcja. Ten strzał może im dać prowadzenie. Tak, tak, mamy bramkę! Jest piłka w siatce! Kapitalnie to zrobił!
Słupek mógł ratować bramkarza, ale nie tym razem. Teraz pomógł szczęściu strzelającego.
Trafił w słupek, miał sporo szczęścia, piłka odbiła się i wpadła do bramki. Mamy gola.
Całe szczęście, bo to była bardzo ładna bramka, a przecież piłka mogła wyjść w pole i mówilibyśmy o straconej szansie.
Wynik dwa do jednego jeszcze o niczym nie przesądza. No, może być groźnie. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Nieudana akcja. sto pięć minut za nami, końcowe piętnaście przed nami. Zdążył w ostatniej chwili. Robi się niebezpiecznie. Ma do kogo podać. Dośrodkowuje. Obrońca poradził. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Philippe Coutinho. Luis Gustavo. Jeszcze osiem minut do końca dogrywki. Ładna seria podań, brawo. Już zaledwie sześć minut do gwizdka kończącego dogrywkę. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Tym razem winowajca nie uniknie kary. W takiej sytuacji nie może być mowy o pobłażaniu.
Końcówka meczu stanowczo należy do sędziego w pozytywnym znaczeniu.
Próbował, ale nie udało się.
Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć wyrównującą bramkę? Kończy mecz. Choć przeciwnik grał w przewadze, to